Narodził się w Anglii w latach 80. XIX wieku. Wymaga niezwykle energicznych ruchów i szybkich reakcji. Mowa oczywiście o tenisie stołowym, potocznie nazywanym ping-pongiem. Sport ten do dziś ma wielu zwolenników. Interesują się nim zarówno kobiety, jak i mężczyźni, ludzie dorośli i dzieci.
Jak chodziłem do gimnazjum wtedy do Łodzi i tam graliśmy z kuzynami, mieliśmy drużynę i jeszcze inni. I tak graliśmy takie rozgrywki powiatowe. I sprzęt, trzeba przyznać, że wtedy był bardzo słaby. To znaczy były rakietki takie tak zwane deski. Tak to mniej więcej wyglądało dawniej. No bo po prostu lubię tu, ja tu przychodzę. Ja tu przychodzę co tydzień, raz, dwa razy w tygodniu, żebym jako tako jeszcze wyglądał, żebym się mógł jeszcze ruszać. To dla mnie przyjemność jest. I przychodzę, jak przychodzę ze treningu, to o wiele lepiej się czuję.
18 marca w Zawierciu odbył się ostatni turniej Grand Prix w tenisie stołowym, który organizowany był przez Ośrodek Sportu i Rekreacji w Zawierciu.
Chciałem dotrzeć przede wszystkim do tej grupy osób, które są zainteresowane tenisem stołowym, które nie uprawiają tenisa stołowego w sensie sportowym, taki powiedział klubowym. I miałem takie sygnały, że są chętni do tego, żeby korzystać z tej salki, a mamy nieraz takie możliwości czasowe, żeby skorzystać z tej salki. No i się okazało, że to pomysł taki trafiony.
W turnieju brały udział nie tylko osoby z Zawiercia.
Okazuje się, że też i przyjechały tutaj osoby, które reprezentują inny powiat, na przykład są to zawodnicy z Łaz, są też i z Szczekociny były. Ze strony organizatorów przede wszystkim zrobiliśmy wszystko, żeby akurat ten turniej w jakiś sposób spopularyzować.
Zwycięzcą w kategorii Open został Tomasz Karnia.
Uwielbiam grać, staram się jak najczęściej, jeśli tylko czas pozwala na to. Przeważnie staram się grać raz czy dwa razy w tygodniu, trenować.
Natomiast najlepszą w kategorii do lat 13 okazała się Ewa Filiczak.
Byłam na treningu tutaj i moja trenerka powiedziała, zapytała się, czy bym mogła startować w tym Grand Prix. No to ja tam, no, zgodziłam się, no i teraz to jakoś weszło i startuję.
Oczywiście nie jest to turniej zawodowy, tylko amatorski, więc jest kilku zawodników bardzo dobrych.
Wszystkim zawodnikom serdecznie gratulujemy i zachęcamy do brania udziału w następnych edycjach. Katarzyna Całka, iTVRegion.